Cześć, witam wszystkich z Tarnowa Podgórnego z firmy Korbanek. Dostaliśmy nominację z redakcji Top Agrar od Karola Bujoczka do konkursu GaszynChallenge. Dzisiaj będziemy działać na rzecz dzieci Hani z Wielkopolski i Kuby z Podlasia. Oprócz naszych pracowników, którzy wystąpią dzisiaj, będą także z nami brały udział w challenge'u nasze maszyny. Zapraszam serdecznie. Zaczynamy! Do następnej edycji challenge'u nominujemy jockerfarm, Szoko i Kulę.